Pokój i dobro. Pozdrawiam bardzo serdecznie w imieniu braci prowadzących stronę kapucyni kropka p l. Zapraszamy do przesyłania intencji modlitewnych na naszą stronę. Modlimy się w tych intencjach codziennie dziesiątką różańca. Został powołany do życia wirtualny wolontariat modlitewny. To grupa prawie stu osób, która codziennie również pragnie modlić się w tych intencjach, które przychodzą na naszą skrzynkę modlitewną. Raz w miesiącu odprawiamy Eucharystię, prosząc dobrego Boga właśnie w tych intencjach. Nie zawsze Pan Bóg wydawałoby się, że wysłuchuje naszych intencji. To nie do końca jest tak. Pan Bóg zawsze nas wysłuchuje i chce dać nam to, co najlepsze. I dlatego czasami wydaje nam się, że te intencje nie są wysłuchiwane. Ale Bóg zawsze daje to, co jest dobre dla Jego dzieci. Dlatego zapraszamy również do wielkiej ufności w to, że Pan Bóg jest. Jezus Chrystus umarł na krzyżu, zmartwychwstał, aby dać Tobie i mnie życie wieczne. Stąd nie musimy lękać się śmierci. I dlatego pragnę również zaprosić Ciebie do tej wielkiej ufności, że powierzając Panu Bogu te intencje, te modlitwy, że Pan Bóg naprawdę jest z Tobą. Będziemy modlić się w tych intencjach, które prześlesz nam i zapewniamy o naszej pamięci modlitewnej. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Brat Paweł Teperski, dyrektor Biura Prasowego Kapucynów.